Witajcie, dzisiaj miałem kilka innych planów, inne tematyki miały być, ale skoro pojawiła się taka informacja, no to aż grzech o tym nie powiedzieć i na początku pomyślałem, że jest to jakiś fake news, że to nie może być prawdą. No ale skoro wszedłem sobie na źródła i piszę o tym The Telegraph, Daily Mail, czyli bardzo, ale to bardzo mainstreamowe, bardzo takie szanowane przez mainstream media, no to kopara mi opadła. Kopara mi opadła. Pozwólcie, że wam przeczytam tytuł artykułu. Ujawniono plan NATO wysłania wojsk amerykańskich na linię frontu do walki z Rosją. Sojusz przygotowuje się do szybkiego rozmieszczenia amerykańskich żołnierzy w obawie, że Moskwa knuje wielką wojnę z Europą. I to się pojawiło dzisiaj, czyli czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. I to by oznaczało, no to, co ja wam mówiłem od jakiegoś czasu. Ja powiedziałem chyba dwa dni temu, czy trzy dni temu, że mam takie mieszane przeczucia, jeśli chodzi o ten lipiec, o lato. Jak sobie pomyślimy i przypomnimy to, co mówią i w Europie, co mówią w Polsce ci politycy, to jednak chyba coś będzie i coś większego. Najgorsze jest to, że my nie będziemy wiedzieli kiedy i nawet nie będziemy mogli się ewakuować. I to nie jest tak, że ja teraz was straszę. To są fakty. No przecież podali dzisiaj wiadomości. Powiedzieli o tym, napisali o tym. To nie jest żaden fake news, to nie jest żaden clickbait, to nie jest wymyślony, żeby tylko o tym mówić. Uwierzcie mi, że ja bym wolał mówić o czymś innym niż o tym. I tak sobie wpisałem, kolejne media pokazywały, mówiły kolejne, kolejne. Uwaga, w Polsce nic. Jak widzicie tę mapkę, przecież jak byk Polska jest w samym centrum. I polskie media ani słówkiem, ani słówkiem, moi drodzy, przed wyborami, słuchajcie. Ani słowem się nie zająknęły dzisiaj o tym. I to jest najgorsze. Media brytyjskie, amerykańskie o tym piszą, oni są daleko. Oni tutaj wyślą, ale przypuszczam, że naszych wyślą, a jeśli nie, no to oni będą startować stąd, jak pokazuje ta mapka, czyli jakie kraje będą pierwsze później na linii frontu. No Polska, moi drodzy, Polska. Żeby to jakoś w miarę precyzyjnie przeczytać wam i was o tym poinformować, ja sobie to przetłumaczyłem przez Google Tłumacza. No mogą być tam jakieś błędy, mogą być tam jakieś błędy, więc was od razu przepraszam. No pod filmem w opisie załączę link. Będziecie mogli sobie to przeczytać, zobaczyć, że ja nie zmyślam, że to nie są moje jakieś fanaberie, tylko tak w uproszczonym języku szykują się do wojenki. Ujawniono plan NATO wysłania wojsk amerykańskich na linię frontu do walki z Rosją. Sojusz przygotowuje się do szybkiego rozmieszczenia amerykańskich żołnierzy w obawie, że Moskwa knuje wielką wojnę z Europą. I teraz słuchajcie, uważnie. Przywódcy NATO zgodzili się wcześniej na przygotowanie trzystu tysięcy żołnierzy do szybkiego rozmieszczenia, czyli Amerykanów czy Polaków też? Skąd nagle trzysta tysięcy żołnierzy? To to chyba wszystkie kraje Unii będą musiały dostarczyć swoich. Daily Mail.
Ale to możecie sobie też poczytać na innych mediach oprócz polskich. Na Interii, na W P, na Onecie, na Radiu Z tego nie znajdziecie. Ujawniono, że NATO opracowuje plany wysłania wojsk amerykańskich na linię frontu Europy w przypadku całkowitego konfliktu z Rosją. Tworzone są nowe korytarze lądowe, tak w cudzysłowie to napisali, korytarze lądowe, aby szybko przeprowadzić żołnierzy przez Europę Środkową bez lokalnych przeszkód biurokratycznych, czyli bez przeszkód biurokratycznych lokalnych, czyli bez przeszkód biurokratycznych polskich, umożliwiając siłom NATO natychmiastowe uderzenie. Aha, popatrzcie, siłom NATO, czyli już nie siłom amerykańskim, tylko siłom NATO, bo to nie Amerykanie, tylko NATO. A kto jest NATO? No Polska. Jeśli wyniszczająca wojna Putina na Ukrainie przesunie się dalej na zachód. O. Mówi się, że plany uwzględniają środki awaryjne na wypadek rosyjskiego bombardowania, umożliwiające wojskom przedostanie się na Bałkany korytarzami we Włoszech, Grecji i Turcji lub w kierunku północnej granicy Rosji przez Skandynawię. Uczestnicy powiedzieli tak The Telegraph, bo The Telegraph jako pierwszy opublikował to. W ostatnich tygodniach napięcie, jak podaje Daily Mail, wzrosło, gdy prezydent Rosji Władimir otwarcie przyznał możliwość trzeciej światowej na pełną skalę, grożąc fatalnymi konsekwencjami. No nie słyszałem tego, żeby tak mówił, ale mogę, no ale mogę czasem przecież coś tam przeoczyć. Dla zachodnich sojuszników, jeśli pozwoli Ukrainie na użycie ich broni na rosyjskiej ziemi, ale to już się chyba teraz dzieje. Przecież cały czas tam podają, informują, że pierdyka coś w Rosji. Już nie na Ukrainie, tylko w Rosji. Wyzwanie stojące przed Ukrainą, jakim jest odparcie rosyjskiej inwazji, skłoniło europejskich przywódców, czyli Dudę też, bo on też jest europejskim przywódcą, do zajęcia ostrzejszego stanowiska wobec Moskwy w miarę jak wojna trwa już trzeci rok. A niektórzy grożą obecnie wysłaniem wojsk na wschód i dokonaniem rekordowych inwestycji w obronę. To chyba nasi grożą, ale to niech Duda powie wprost, co tam uzgodnił, co zaplanował, a nie, że później się Polacy obudzą z ręką w nocniku. I teraz jak oni tutaj dalej piszą, zgodnie z planami amerykańscy żołnierze mieliby wylądować w jednym z pięciu portów w Europie. To tak samo jak lądowanie w Normandii, pamiętacie, w latach czterdziestych, z których cztery umożliwiałyby dostęp do zachodniej granicy Ukrainy, a piąty do granicy rosyjskiej przez Finlandię. Uwaga, zachodnia granica Ukrainy. Śmiem twierdzić, że tutaj chodzi o Polskę. No bo Słowacja raczej nie, Białoruś raczej nie, Węgry raczej nie, Rumunia no to raczej tak już na południu, no a tutaj chyba jednak Polska. NATO miało już plany rozmieszczenia wojsk amerykańskich w Holandii przed wyruszeniem pociągiem w stronę Polski na wypadek wojny. Kurde, no coraz ciekawiej. Jednak wśród ostrzeżeń ze strony najwyższego generała Norwegii, że Europa ma tylko dwa do trzech lat na przygotowanie, zanim Rosja będzie mogła realnie zaatakować, mówi się, że NATO bada możliwe środki zaradcze. Aha, czyli NATO planuje, że jako pierwsi tak profilaktycznie, no bo często tak się mówi, że Najlepszą obroną jest atak, czyli najlepiej od razu przejść do ataku, żeby później lepiej się bronić. Oczekuje się, że rozmieszczone korytarze zapewnią bezpieczeństwo w przypadku zerwania linii logistycznych lub komunikacyjnych, wspierając trasy umożliwiające szybkie przemieszczanie się przez Europę, gdyby Rosja obrała za cel państwa członkowskie. W przypadku zagrożenia trasy przez Europę Środkową, wojska sojusznicze będą mogły przedostać się przez Włochy do Słowenii, na Bałkany, omijając Alpy i Szwajcarię. Aha, w przypadku gdyby już tutaj zostały zgliszcza, no to wtedy jeszcze będą mogły sobie przez Bałkany śmignąć. Omijając Szwajcarię, no oczywiście, bo Szwajcaria jest neutralna. Celem planów byłoby zapewnienie, jak oni tutaj podają, armiom możliwości przemieszczania się przez Europę bez opóźnień spowodowanych lokalnymi przepisami i punktami kontrolnymi, ponieważ rząd francuski zaobserwował trudności w przemieszczaniu czołgów przez granicę w drodze do Rumunii. Zgodnie z planami i Grecja, i Turcja, także, no tak tutaj podają członkowie NATO, mogłyby również zapewnić trasy do Rumunii i w kierunku południowego wybrzeża Ukrainy. Czyli tutaj chodzi o to południowe, a zachodnie wybrzeże Ukrainy, no to Polska. Piąta trasa to jest tutaj przez Skandynawię, czyli Norwegia, Szwecja, Finlandia. Przywódcy NATO, a o tym to ja nie wiedziałem, powiem wam szczerze. Przywódcy NATO zgodzili się w zeszłym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim, przygotować trzysta tysięcy żołnierzy, którzy będą utrzymywani w stanie wysokiej gotowości do obrony bloku na wypadek ataku na państwo członkowskie, czyli na Polskę. Czyli nieco mniej niż połowę sił, które Napoleon wysłał do Rosji podczas swojej katastrofalnej kampanii w tysiąc osiemset dwunastym roku. No proszę, nawet do Napoleona się odwołują. No słuchajcie teraz. W grudniu zeszłego roku, czyli dwudziestego trzeciego, NATO sprawdziło swoją gotowość do wojny w Europie podczas wspólnych ćwiczeń na stole z udziałem Wielkiej Brytanii i sojuszników na Bałtyku. A teraz słuchajcie, bo jest o naszych, jest o Morawieckim, ja pierdzielę, nawet Morawiecki występuje. O Polska, zaraz wam przeczytam, czekajcie, słuchajcie teraz, bo robi się coraz ciekawiej. Polska, o Polsce piszą. Jak sobie trochę przewiniecie, to teraz zaczyna się o Polsce. Zacieramy rączki, siadamy i słuchamy. Warszawa, historyczny wróg Moskwy, już przed inwazją ostrzegała Zachód przed samozadowoleniem i dozbrajaniem się. Wróg historyczny Moskwy, Warszawa. No pięknie o nas piszą. Były premier Mateusz Morawiecki powiedział w listopadzie dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, że Polska musi mieć armię tak potężną, aby nie musiała walczyć samą siłą. Obiecując, że będzie dysponować najpotężniejszymi siłami lądowymi w Europie. Rok później Wielka Brytania ogłosiła zawarcie z Polską umowy w sprawie obrony powietrznej o wartości czterech miliardów funtów, która wzmocni bezpieczeństwo europejskie poprzez zapewnienie polskim siłom zbrojnym ulepszonej naziemnej obrony powietrznej zdolnej do eliminowania nadlatujących zagrożeń z odległości do czterdziestu kilometrów. Czyli jednak Polska się do czegoś szykuje. No bo dlaczego Polska, a nie inne kraje? No? Przecież Słowacji tutaj nie wymienili. Od tego czasu Jak oni tutaj piszą, Polska zawarła umowę o wartości półtora miliarda euro na dostawy bezodrzutowych karabinów i amunicji zdolnych do niszczenia pojazdów bojowych, w tym czołgów. W marcu ubiegłego roku Stany Zjednoczone zgodziły się także sprzedać Polsce osiemset rakiet i sprzęt związany z tymi rakietami o wartości stu pięćdziesięciu milionów dolarów, a także sto szesnaście czołgów Abrams za no prawie półtora miliarda dolarów. Warszawa, ze... słuchajcie, no ja, ja nie mogę, naprawdę, ja nie wierzę w to. Słuchajcie, zapytajcie Tuska przed wyborami i Kosiniaka z Kamyszem zapytajcie i jeszcze Sikorskiego. Warszawa zezwoliła także Stanom Zjednoczonym na utworzenie pierwszego stałego garnizonu w Polsce, co było w dużej mierze symbolicznym posunięciem. Zdaniem ambasadora U S A sygnałem, że Stany Zjednoczone są oddane Polsce i sojuszowi NATO oraz że jesteśmy zjednoczeni w obliczu rosyjskiej agresji. Dobra, moi drodzy, ja już nie będę więcej tego czytał. Bardzo dużo poświęcili tutaj miejsca Polsce, innym krajom praktycznie nic. No poza Stanami oczywiście, czy Wielką Brytanią, ale oni tutaj są rozgrywającymi, a poza tym no to praktycznie nic, tylko takie małe wzmianki poza Polską, gdzie dokładnie obliczyli, podali cyferki, ile wydaliśmy, co wydaliśmy, co popodpisywaliśmy, nie? No to teraz tylko modlić się, żeby, żeby do tego nie doszło, żebyśmy mieli pokój, ale znając życie i znając historię, a że historia lubi się powtarzać, to takim hura optymistą raczej bym nie był, chociaż trzeba być optymistą do samego końca. Pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się bardzo cieplutko i miejcie oko, oczy właściwie, jedno i drugie oko bardzo szeroko otwarte i tak w razie czego miejcie na uwadze, że coś może być. To nie, żebym straszył, absolutnie nie, ale trzeba być przygotowanym, czyli tak sobie profilaktycznie, profilaktycznie sobie tak zakodujcie w głowie, że no żeby coś tam mimo wszystko już mieć jakiś plan B, na wypadek gdyby plan A nie wypalił. Pozdrawiam, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia, cześć, pa pa.